Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka Kariery Przebudowy. Dzisiaj przebudujemy Brentford. Na początek budżet 35 milionów, więc jest całkiem sympatycznie. Pierwszym moim transferem jest Luis Mila, bardzo ciekawy środkowy pomocnik. Patrząc na jego statystyki wytrzymałości, odbioru piłki, podań, przechwytów, reakcji i opanowania, naprawdę będzie to dobre wzmocnienie za 16 milionów. Kolejnym zawodnikiem jest to Jonathan Bakayoko. Za 14 milionów, bardzo zdolny, młody zawodnik z Belgii, kupiony za 14 milionów, więc naprawdę bardzo dobra inwestycja. Sierpień zaczynamy od 3 zwycięstw i przegranej z Fulham. Następny miesiąc jest to wygrana, przegrana 5-1 z Newcastle, przegrana z Evertonem, ale wygrany mecz z Luton Town. Kolejny miesiąc zaczynamy od 3 zwycięstw i 2 remisów, więc bardzo dobrze. W listopadzie remis, porażka z Liverpoolem i wygrana z Arsenalem. Kolejny miesiąc niestety nie najlepszy z tego powodu, że przegraliśmy z Brighton, przegraliśmy z Arsenalem, przegraliśmy z Manchesterem City, udało się wygrać z Brentford i z Aston Villą oraz Crystal Palace oraz remisowany mecz z Wolverhampton. Aktualnie zajmujemy 7. miejsce, więc wydaje mi się, że jest troszkę ponad stan. 4 punkty tylko tracimy do Newcastle, więc jest szansa o europejskie puchary powalczenia już w pierwszym sezonie. Naszym najlepszym strzelcem jest Wissa, ma 11 bramek, jedną asystę, bardzo dobrze to aktualnie wygląda oraz właśnie Mila fajnie się wprowadził, ma 4 bramki i 7 asyst. Moim transferem zimowym jest przede wszystkim Walker Peters, który ma zabezpieczyć mi prawą obronę, ma 77 overalla, kupiony za 9 milionów 500, 26-letni obrońca, wydaje mi się, że to jest dobra inwestycja. W styczniu zaczynamy od wygranej, później remis z Nottingham Forest, wygrany mecz z West Hamem i przegrana na koniec miesiąca z Tottenhamem. Kolejny miesiąc jest to luty, tutaj 2 zwycięstwa na start, później przegrany ogromnie mecz z Liverpoolem, przegrany mecz z West Hamem i wygrana z Luton. W marcu 2 porażki, 2 zwycięstwa, nie jest najgorzej, bo wygraliśmy z ciężkimi przeciwnikami. W kwietniu dużo remisów, ponieważ zremisowaliśmy z Aston Villą i z Brentford, ale wygraliśmy także 4 spotkania. No i w maju na koniec sezonu przegraliśmy z Fulham, wygraliśmy z Bournemouth i zremisowaliśmy z Newcastle. I daje nam to 8. miejsce, więc niestety nie będziemy w europejskich pucharach, ale jest to solidne miejsce, żeby zbudować zespół na kolejne lata, a Manchester City zdobywa mistrzostwo. My odpadliśmy w pucharze z Preston 2-1 w szóstej rundzie FA Cup, a Cardiff wygrywa ten puchar, więc zaskoczenie bardzo duże w Anglii. Carabao Cup także niestety przegraliśmy tym razem w ćwierćfinale z Arsenalem 3-1, a to trofeum idzie właśnie w ręce Arsenalu, który po rzutach karnych wygrał z Tottenhamem. W Lidze Mistrzów wygrywa Atletico Madryt pokonujący Manchester City 1-0, w Lidze Europy wygrywa Real Betis 3-2 z Dortmundem, w Lidze Konferencji wygrywa Gent pokonujący drużynę z Turcji, więc całkiem duże zaskoczenie. Tu możecie zauważyć całą listę sprzedanych oraz zakupionych zawodników, a tutaj Wissa 23 strzelone bramki w tym sezonie, ale nasz drugi skrzydłowy 19 bramek, 10 asyst naprawdę pokazuje fenomenalne liczby i fajnie, że Mila tak dobrze się wprowadził do naszej drużyny. Rozpoczynamy drugi sezon mając 51 milionów na swoim koncie, więc moim pierwszym transferem jest Guechi. Jest to bardzo ciekawy środkowy obrońca mający 79 overalla, kupiony za 18 milionów, plus oddaliśmy jednego ze środkowych obrońców, żeby właśnie mieć tego młodego, utalentowanego zawodnika w swojej kadrze. Kolejnym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest to Anderson, także bardzo młody, jeszcze perspektywiczny zawodnik, który już ma 75 overalla, świetna równowaga, skoczność podania, więc będzie pasować mi Do naszego stylu. Sezon zaczynamy fenomenalnie od trzech zwycięstw i to nad Newcastle oraz Liverpoolem. We wrześniu także bardzo dobrze nam idzie, trzy zwycięstwa, kolejne z rzędu. Niestety przegrany mecz pierwszy w sezonie jest to Chelsea 3-1, ale na szczęście resztę spotkań wygraliśmy. W listopadzie niestety lekki kryzys, tutaj dwa przegrane mecze z City oraz Aston Villą, ale rozbite Crystal Palace. W grudniu ta forma dosyć przeciętna z tego powodu, że przegraliśmy trzy spotkania, jeden zremisowaliśmy, trzy zwyciężyliśmy. To daje nam aktualnie czwarte miejsce, mając 11 zwycięstw, 1 remis, 6 porażek i 34 punkty na swoim koncie. Naszym najlepszym strzelcem jest Wissa, który ma 15 bramek, 3 asysty, ale drugi skrzydłowy także gra bardzo dobrze. Tutaj Damsgaard próbowany gdzieś tam wkomponować go do składu, aktualnie ma 6 bramek, 0 asyst. Naszym transferem zimowym jest Gelhardt. Jest to zawodnik bardzo ciekawy, 22-letni, 74 overalla, kupiony za 6 milionów 500. Wydaje mi się, że to jest dobra opcja rotacyjna. Zaczynamy drugą część sezonu od porażki z Arsenalem, z remisem z Brighton. Przegrany mecz także w Pucharze, czy to z Tottenhamem, więc tutaj naprawdę wygląda to bardzo źle. W lutym troszkę ta forma poszła do góry z tego powodu, że zaczęliśmy wygrywać 4 zwycięstwa oraz tylko jedna porażka z Manchester United. Kolejny miesiąc jest to remis z Leicester, na początku przegrana z Manchesterem City i 3 wygrane mecze, 2 w Pucharze, 1 w lidze. W kwietniu, jak możecie zauważyć, niestety ta forma cały czas nie jest taka, jakbym chciał i to jest przegrana z Aston Villą, remis z Evertonem, remis z West Hamem oraz 3 mecze wygrane z rzędu. Kolejne zwycięstwo z rzędu jest to właśnie mecz z Newcastle, później mecz zremisowany z Leeds, 3 porażki z rzędu i mecz finałowy, który za chwilę rozegramy właśnie z Cardiff. W lidze zajmujemy 6. miejsce, więc paradoksalnie mogłoby nam to dać europejskie puchary. Jesteśmy przed Liverpoolem czy przed Chelsea, minimalną stratą do Spurs, ale do mistrzostwa było bardzo daleko. Wygrywamy 5-1 finał w Emirates FA Cup, więc to mnie bardzo cieszy z Cardiff. Carabao Cup odpadliśmy w półfinale z Spurs 3-2, no i w finale Manchester City pokonał Totti 2-1. W Lidze Mistrzów to Inter okazał się najlepszą drużyną, pokonując Real Madryt 3-1. W Lidze Europy wygrywa Lazio 2-0, a tutaj Union wygrywa z Fiorentiną w Lidze Konferencji 2-1. Tu możecie zauważyć naszych zawodników, którzy odeszli lub przyszli w tym sezonie. Najlepszym moim strzelcem był Brian, 83 overalla, 29 bramek, 12 asyst, Wissa 25 bramek, 9 asyst. Naprawdę kapitalnie wyglądają nasze skrzydła. No i tu możecie zauważyć aktualne ustawienie naszej drużyny, jest to 5-2-3 i wydaje mi się, że w tym momencie właśnie będziemy mierzyć, żeby tą formację jak najbardziej ulepszać. Sezon trzeci otrzymujemy 66 milionów i musimy się skupić przede wszystkim na dobrych trzech transferach. Pierwszym takim transferem jest Michel, jest to lewy obrońca, zawodnik, który ma 80 overalla, 25 milionów 400, więc całkiem przyjemna kwota, zawodnik, który wraca do Anglii. Kolejnym zawodnikiem jest to Tosin, zawodnik także do środka obrony, zawodnik kupiony za 24 miliony 400, wydaje mi się, że naprawdę bardzo optymalne rozwiązanie, patrząc na naszą formację. Kolejnym zawodnikiem jest to Willock, jest to środkowy pomocnik, jest to zawodnik, który ma 83 overalla, jego dribbling, wytrzymałość, orientacja będą idealnie pasować właśnie pod grę dwóch środkowych pomocników. Sezon zaczynamy bardzo dobrze od 4 zwycięstw, ale wiemy, że rok temu podobnie zaczęliśmy, a tutaj już we wrześniu dwa pierwsze kłopoty, czyli przegrany mecz City oraz Brighton, ale wygrany mecz w europejskich pucharach.
Oraz Fulham. Kolejny miesiąc i tutaj możecie zauważyć, że oprócz wpadki z Chelsea to raczej udany całkiem październik. Listopad, tutaj niestety przegrany mecz z Liverpoolem, z Arsenalem i także z Gent, co mnie troszkę martwi, oraz dwa remisy i tylko jedno zwycięstwo. W grudniu na szczęście się bardziej odbiliśmy, tylko jedna porażka z Liverpoolem oraz remis z Totkami, reszta to są zwycięstwa jeszcze tutaj pod koniec miesiąca z Aston Villą. Aktualnie jesteśmy na szóstym miejscu, cały czas gonimy tą czwórkę, mam nadzieję, że odrobimy te 4 punkty do Liverpoolu. W Lidze Europy zajmujemy pierwsze miejsce, mając 15 punktów, jedna tylko porażka i 5 zwycięstw. Naszym najlepszym strzelcem jest Brian, który ma 10 bramek i jedną asystę. Mila gra bardzo dobry sezon, 8 asyst, 4 bramki, ale tak samo Willock 7 asyst i 4 bramki. W zimie nikogo nie zakupiliśmy, a zaczęliśmy bardzo dobrze. Aktualnie tą rundę od dwóch zwycięstw, później porażka z Evertonem i wygrany mecz w pucharze z Aston Villą. Kolejny miesiąc to są kolejne zwycięstwa oraz remis z West Hamem. Kolejny miesiąc to marzec, tutaj Arsenal. Przegrany mecz niestety, ale reszta całkiem udana i tu przede wszystkim można zauważyć, że z Benficą poszło nam bardzo dobrze, wygraliśmy 1-2 i 5-2 w dwumecz. No i tu możecie zauważyć, że niestety już w kwietniu nie do końca tak dobrze to wyglądało, dopadł kryzys i tutaj wygrana, choć w pucharze z Liverpoolem czy z Manchester United w lidze to 4 porażki, w tym niestety w europejskich pucharach nie do końca udany także miesiąc, 3 zwycięstwa, 2 remisy, no i zagramy w finale FA Cup. W lidze zajmujemy szóste miejsce, nie daliśmy rady rozbić tego sufitu naszych umiejętności, cały czas zajmowaliśmy miejsca poniżej top 5. Jak możecie zobaczyć, Community Shield wygraliśmy 2-1 przed sezonem, wygraliśmy także FA Cup, wygrywając Manchester United 3-0, więc dwa trofea przynajmniej mamy FA Cup w całej tej karierze. Tu możecie zauważyć, że niestety przegraliśmy w czwartej rundzie z Liverpoolem, Carabao Cup wygrało Chelsea 1-0 pokonując Manchester City i tu możecie zobaczyć wszystkie moje transfery, kto przyszedł i kto odszedł właśnie w tym sezonie, a także kto był najlepszym strzelcem. A tutaj Brian 32 bramki, 4 asysty, więc bardzo dobrze to wygląda, ale Mila miał 18 asyst, a Willock 12, naprawdę ten środek wygląda. A tu możecie zobaczyć jeszcze Ligę Europy, dotarliśmy do właśnie ćwierćfinału, gdzie przegraliśmy z AS Monaco i to trofeum wygrało właśnie Borussia Dortmund, pokonując Newcastle 2-0. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że to odcinek się podobał. Cześć!